Klinika Prawa jest miejscem, w którym można otrzymać bezpłatną pomoc prawną. Pomocy tej udzielają studenci czwartego roku prawa oraz studenci administracji. Łódzka Klinika Prawa działa pod opieką pracowników Wydziału Prawa i Administracji. Łódzka Klinika Prawa jest częścią ogólnopolskiej sieci działającej pod patronatem Fundacji Uniwersyteckich Poradni Prawnych.
Udział w Klinice Prawa daje studentom możliwość zweryfikowania swoich decyzji na przyszłość, czy odnajdą się w roli pełnomocnika. Niejednokrotnie jest to również okazja do zmierzenia się z pierwszymi etycznymi dylematami. Ponadto praca pro publico bono uczy idei i wartości, którymi powinien kierować się każdy prawnik oddany klientowi.
Nasi studenci udzielają bezpłatnego wsparcia osobom, które nie mogą pozwolić sobie na pomoc adwokata czy radcy prawnego. Sporządzają pisemne opinie prawne, a także, jeżeli sprawa tego wymaga, pisma procesowe. Klient otrzymuje taką opinię mniej więcej po okresie dwóch tygodni od dnia przyjęcia sprawy.
Wszystkie opinie, które trafiają do klientów, są sprawdzone i zatwierdzone przez wykładowców Wydziału Prawa i Administracji. Opiekunowie, oprócz dbałości o merytoryczną stronę udzielanej pomocy prawnej, angażują się również w inne projekty związane z poszerzaniem świadomości prawnej w społeczeństwie.
Praca w klinice jest pewnego rodzaju połączeniem pomiędzy samodzielnością i autonomią przy rozwiązywaniu spraw, a bezpieczeństwem wynikającym z merytorycznej pomocy opiekunów.
Rozwiązując sprawy z kliniki, nigdy nie jesteśmy pozostawieni sami. Zawsze pracujemy w parach, co jest doskonałą okazją do rozwinięcia umiejętności współpracy oraz swojego własnego warsztatu o umiejętności drugiej osoby.
Praca w klinice to nie tylko rozwiązywanie problemów prawnych, ale chyba przede wszystkim kontakt z klientem. W tym celu właśnie organizujemy dla naszych studentów szkolenia psychologiczne, a okazją do przećwiczenia tych umiejętności są między innymi organizowane przez nas mediacje.
Możliwość brania udziału w projekcie Kliniki Prawa w ramach grupy mediacji jest dla mnie niezwykle cennym i rozwijającym doświadczeniem. Co jest dla mnie najistotniejsze, to możliwość poznania warsztatu mediatora zarówno od strony teoretycznej, jak również praktycznej.
Dołączyłam do grupy mediacji, ponieważ zainteresowała mnie możliwość uczestniczenia w zajęciach i szkoleniach z zakresu mediacji, jak również zainteresowała mnie możliwość uczestniczenia w samych mediacjach. Spotkania, w których uczestniczyłam, były dla mnie dawką cennej wiedzy i pokazały mi, jak praca mediatora wygląda od kuchni.
Klinika Prawa wprowadziła nas w praktyczny świat prawniczy. Dzięki niej mogłyśmy mieć styczność z klientami, problemami prawnymi oraz możliwość samodzielnego opracowywania rozwiązań prawnych danej sprawy.
Nauczyliśmy się pisać opinie prawne, szukać i tworzyć odpowiednie tezy i je argumentować. Dzięki pracy w parach nauczyliśmy się wymieniać poglądami oraz patrzeć szerzej na dane zagadnienia.
Z perspektywy czasu mogę powiedzieć, że dzięki klinice wiele się nauczyłem. Także o samym sobie. Praca w klinice pozwoliła wykształcić mi niezbędną chyba już w każdym zawodzie, ale przede wszystkim w zawodzie prawnika, wiarę we własne umiejętności, przekonanie, że mogę na tych umiejętnościach polegać.